Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Garaż Dexa. Dzisiaj weźmiemy sobie jako obiekt naszych badań Panzerkampfwagen IV Schmalturm. Słuchajcie, pojazd ten towarzyszy nam praktycznie od początku World of Tanks. Przykuwa na pewno uwagę tutaj zawsze te ekrany, jak u TIE Fightera z Gwiezdnych Wojen. Zanim oczywiście pobawimy się nim na polach bitewnych, omówimy sobie pancerzyk. Przejdźmy sobie więc na model kolizyjny i więc mamy tutaj kompletnie dolny spód 30 mm, przednia belka 80 mm. Tutaj mamy wzmocnienie. Jeszcze raz zobaczymy dlaczego, może jakaś gąsienica albo coś w tym stylu. Tak jest, jest to podwójny tutaj pas gąsienic. Później mamy 90 mm na tej 80. Płyta pod skosem 30 mm, znowu mamy zgrubienie od gąsienic 40 mm, no i przednie lico 80 mm, zaś później jest już tylko gorzej. Boki pojazdu, zarówno góra, jak i dół, to pancerz 30 mm, jednakże mamy tutaj ekrany, które liczone są jako 5, przepraszam, milimetrowy pancerz warstwowy, a gąsienice i kółka liczone są jako 15 mm pancerz warstwowy, czyli na przykład w tym miejscu, o w tym, o jest. Możemy natrafić naprawdę na kumulację pancerzy 5, 15 plus 30 i uwierzcie mi, jeżeli macie HEK lub HITA, to naprawdę tego nie przebijecie. Słuchajcie, wrzut pocisków artyleryjskich to 12 mm, tył pojazdu, jak widzicie, na całej długości i szerokości również 20 mm, przepraszam, 12 i 20 mm. Przednie jarzmo to kumulacja pancerzy warstwowych 120 plus 150, 120 plus 120, gdyż wieża posiada 120 mm na przedzie, ale uwierzcie mi, że pod tym kątem bywa dramatycznie przebijana. Bok wieży 60 mm, na tyle również 60 mm i bardzo mały garnuszek. U spodu 120 mm, u góry 75. Góra wieży to 40 plus 40 garnek. Tak oto wygląda ten bardzo charakterystyczny pojazd, a jak się mi jeździ, jak on wygląda w garażu, zapraszam. Naprawdę w World of Tanks niewiele jest takich pojazdów, szczególnie od początku, które tak przykuwałyby uwagę, które by swoim wyglądem naprawdę mówiły nam: kup nas, kup nas, kup nas. No, tak też było właśnie ze mną, jednakże pojazd nie grzeszy tutaj popularnością ze względu na swoją mobilność, no i megalomania Hitlera, te kąty proste naprawdę nie sprawdzają się. Jedno, na co zasługuje uwagę w tym pojeździe, to oczywiście działo.
Mamy tutaj pięcioosobową standardową załogę, można oczywiście szkolić do E50M, dowódca celowniczy, kierowca, radiooperator i ładowniczy. Moduły, które ja tutaj proponuję, to wentylacja, dosyłacz i optyka. No, zasięg widzenia, naprawdę nie pchajmy się do przodu, duże kółka, możemy być bardzo, bardzo łatwo zdetrakowani, przepraszam, poświąteczne przejęzyczenie. No i słuchajcie, brak pancerza to naprawdę może zdenerwować, a te ekrany naprawdę nie są dla dekoracji, potrafią zatrzymać większość pocisków, lecz pojazd nie ma preferencyjnego matchmakingu, no i naprawdę bardzo, bardzo łatwo go zabić. Mamy tutaj radyjko 620 metrów zasięgu widzenia, gąsieniczki 36 prędkość obrotu, no i mizerny silniczek czwartego tieru 300 mocy, 20% prawdopodobieństwa pożaru przy trafieniu, co daje nam niestety 9,92 mocy na tonę. Prędkość maksymalna, jak tutaj podaję, to 48 na godzinę, ale naprawdę wątpię, czy tyle osiągniemy. 18 do tyłu i obrót 41, 33. Tutaj też obrót naprawdę mimo tej pięcioperkowej załogi modułom, no też jest raczej kulawy. Mamy tutaj 24 prędkość obrotu wieży, 370 zasięg widzenia, to jest raczej średni wynik. No i oczywiście to działko. 7,5, 14,3 szybkostrzelności i tutaj na PPK-ach mamy już 150, na APCR-kach 195 i na HK-ach 38, które ja akurat tutaj wożę 2. Zadajemy średnio 135 punktów uszkodzeń, 175 na HK, jeżeli kogoś przebijemy. Na średni DPM to 1929 i tutaj coś pięknego i niedrogo. 0,32 rozrzut na 100 metrów to jest bazowa wartość i 2,3 czas celowania. Co daje nam summa summarum 2,11 czas celowania z tą załogą i modułami 0,29 rozrzut na 100 metrów, a nasz DPM wzrasta do 2336. Słuchajcie, tego naprawdę nie należy lekceważyć. Posługujemy się też naprawdę przyjemnymi wychyłami działek na niemiecką konstrukcję. Minus 8 opuszczanie, plus 20 do góry. Posiadamy 730 punktów wytrzymałości. No a nasza wartość kamuflażu jest pozytywna. O, powiedzmy to pozytywna. Z tymi modułami, załogą będziemy mieli 450 metrów zasięgu widzenia. To uważam, że jest akuratnie i możemy rozpocząć pierwszą bitewkę. Ciekaw jestem, jak mi wylosuje. 100 lat nie grałem w ogóle tym pojazdem, ale zawsze miło mi się na niego patrzyło. To bezapelacyjnie. No, z tej strony jest ciekawie. Kogo my tu mamy? Tu, same siuśćki. Na pewno będziemy tutaj prawą stronę cisnęli.
Mamy Easy 8, mamy wszystko. Naprawdę te ekrany. No oczywiście ten pojazd zmieniał kilkukrotnie swój wygląd. Wcześniej oczywiście nie był w HD, teraz jest. Te ekrany są takie bardziej, no, bardziej siatką niż jakimiś skrzydłami, jak było to wcześniej. Te mocowania też naprawdę są sympatyczne. No, pojazd raczej służy do zabawy i strzelania sobie gdzieś tam z drugiej, trzeciej linii. Zwróćcie uwagę, 3,4 czas reloadu. Naprawdę nie należy zlekceważyć. Kiedy ten pojazd nas detrakuje, jesteśmy na szóstych tirach, możemy bardzo szybko pozbyć się naszych punktów wytrzymałości. Epicka celność. Może tutaj troszeczkę skorzystamy. Nie, myślę, że to będzie wycofane. Ale myślę, że tutaj lajcik. Nie chciałbym dostać tutaj właśnie tego spota. Jak widzicie, mobilność i obrót, no nie za bardzo. 34 na godzinę. Tutaj prawie do 50, ale uwierzcie mi, no jeździ się tym pojazdem, jakby mieszał glinę z ołowiem. Super. Strasznie kiepściutko. Oj, pod taką górkę już ma straszne problemy nasz pojazd z podjechaniem.
Ulala. Patrzcie, akurat mi się musiało podnieść działo i reloadzik, pyk. To jest dobre naprawdę w tym reloadzie, że automatycznie możemy przeprowadzić, no strzel któryś. A, czyli jednak na sępa. Epicka celność. Mam 44, może być naprawdę wszędzie. Oprócz tego, że jest na wodzie. My już tam raczej nie dojedziemy, więc weźmiemy ostatnie punkty zajebistości za kapa. Mobilność, słuchajcie, no pojazd mimo to, że nie ma pancerza, tak, bardzo rzadko dinga, no to jeszcze po prostu dyskwalifikuje jego mobilność. No wygląd to naprawdę nie wszystko. Wygląda świetnie, ale jeździć nim i toczyć bitwy naprawdę ciężki orzech do zgryzienia. Absolutnie zaliczam ten pojazd jako pojazd kolekcjonerski, taki relikt minionej epoki. Naprawdę przyjemnie się na niego patrzy. Aha, szmaltu, ja bytę. I tyle. <laughs> I tyle po prostu. No wiem, że są masochiści, którzy jeżdżą takimi pojazdami, ale ja na przykład do nich nie należę. Pudełka się jakoś posypały. Dobrze, tutaj sobie użyjemy. I możemy zobaczyć. Mamy zwycięstwo, odznakę mistrzowską trzeciej klasy. Wynik raczej średni w drużynie. Słuchajcie, 582 punkty uszkodzeń, 2 wykryte pojazdy, 2 fragi, 12, słuchajcie, za naszą pomocą. I summa summarum będę liczył tylko te pierwsze wyniki, bo tutaj jakieś operacje świąteczne, nagroda 25 tysięcy minus tam 2000, no to mamy 23,5 tysiąca na czysto, słuchajcie, zawsze coś. Słuchajcie, może tutaj odbierzemy jeszcze nagrodę, korzystając z akcji. Jakąś od śnieżek. A weźmiemy dzisiaj jakąś taką. Dobrze. Niech ci się darzy. I możemy od razu sobie, cyklop, pojechać następną biteweczkę.
No, jak rzuca normalnie jakieś szósteczki. No, w tym kamuflażu bez wątpienia wygląda jeszcze lepiej. No i te ekrany naprawdę, ta siateczka jest wypasiona. Najlepsze siatkowe ekrany w grze. A my tymczasem borem lasem pojedziemy sobie na prawą stronę. Bo raczej będziemy się wlekli. Patrzcie, no to jest troszeczkę wolno. Nie dość, że jest wolno, to jeszcze nikt nie jedzie na prawą stronę. To źle. Czyżby WN zawodników w mojej drużynie nie pozwalał na wyjechanie z kółka bazy? Kto wie? Nie wiem, czy to ma sens dalej wyjeżdżać. Absolutnie nie. Ależ to jest wolne nawet po asfalcie. No i mamy już kałowca. Czyżbyśmy tutaj jeszcze tylko dojechali do... O, czyżby? Barabum, jest gąsieniczka. Troszeczkę nie za bardzo.
Myślę, że zaraz tutaj zostanę wyspotowany. Cofnę się jeszcze bardziej do tyłu. O. Będzie bitwa z krzaka. Nikt absolutnie tutaj nie zamierza podjechać, pomóc. No ci na kółku bazy, no to jest po prostu nieprawdopodobne. I siup. Podjedziemy, bo tutaj może artyleria na pewno mi wygrzać. Też ma troszeczkę utrudnione zadanie, bo strzela po całej... Ja się pytam. Dobrze, i tak tu musi przejechać. Kiepsko to widzę. No, gramy do końca, nie poddajemy się. Dzisiaj czuję wolę walki. <laughs> Słuchajcie, no nie wierzę, żeby tak kampili. Wow, wszyscy się rozjechali.
No i powoli, powoli walce, czy jakkolwiek to powiedzieć, no masakra, masakra. Team z Gwiezdnych Wojen. Widzimy się przy wynikach bitwy. No, tym razem niestety dostaliśmy epicki łomo, drużyna na pewno żółtej ciżemki. Co za tym idzie, <laughs> zrobiliśmy tak nędznym wynikiem, da się naprawdę wykręcić lepsze trzecie miejsce w zespole pod względem damage'a. Mamy tutaj 975 punktów uszkodzeń, 75 zablokowanych przez pancerz, to się rzadko zdarza. Jeden frag, 240 za naszą pomocą i mamy 27 minus 4, czyli będzie to jakieś 23 329 kredycików, także też nie jest najgorzej. No i pojedziemy sobie jeszcze raz, Państwu go pokażę, bo naprawdę jest na co patrzeć. Bardzo, bardzo przyjemna perełka kolekcjonerska. Tak to wygląda, naprawdę wygląd śliczny, ale jeżeli chodzi o eksploatację tego pojazdu, no to trzeba uzbroić się naprawdę w cierpliwość. Moja cierpliwość już się kończy, dlatego trzecia, ostatnia bitewka. O Jezu, jeszcze ta mapa, którą tak bardzo uwielbiam. No i pięknie. Raczej na lewo, myślę. Tak. Z tą nieprawdopodobną mobilnością. Wiem, wiem. Szóste tiery. A najgorsze jest, że... Nie, no tak. No. Jest tak. No, taki klimacik jest. Naprawdę, gdyby ten pojazd mógł być bardziej mobilny, co to jeszcze tu nam się przyczepiło? No, litość boską. Poszła stąd. Czekajcie, czy to da się przestrzelić? Tak z ciekawości sprawdzę. Aha, okej, dobra, znikło. Gdzie jak za dotknięciem magicznej różdżki. <laughs> Strasznie. Myślę, że taki pojazd powinien mieć jakieś silniki odrzutowe.
No i cóż nasz tutaj gwoździk z TIE Fighter będzie spocił? Nic. Nieprawdopodobne. T50 na 2 też nie wiadomo, o co chodzi. Gąska. Gąski, gąski do domu. Dobrze. Mamy Emila z Lüneburgi. A i liczyłem na to, że uda się z tą celnością przestrzelić tą gąsienicę. Mamy pomoc arty. Czyli jednak coś. Dobrze, ciężary się nie kwapią. Będziemy podjeżdżali. Strasznie mu to wolno idzie. Patrzcie, jak go sprał.
Wow, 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 jeszcze jeden ciężar. To on już chyba podjechał pod bazę. Ależ to wolno i jedzie. Pum. No. Z daleka strzelanie ma sens tym pojazdem, bez wątpienia. No ale umówmy się, że mobilność absolutnie eliminuje ten pojazd. Jest wiele, wiele maszyn, które możecie kupić i mieć z tego przyjemność. Dlatego, tak jak już mówiłem, absolutnie ten pojazd zaliczam do perełek kolekcjonerskich. Takich, wiecie, dzieł sztuki, które się stawia na półkę i nie dotyka, nie rusza. Niemniej jednak mamy tutaj odznakę mistrzowską pierwszej klasy, zwiadowcę, ogień skuteczny. I tym razem coś tam udziabaliśmy. Pierwszy wynik w zespole, znowu na szósteczkach, bardzo ładnie. 1554 punkty uszkodzeń, 700 odbitych przez pancerz, jednak się da. 3 wyspotowane pojazdy, jeden frag, 2036 za naszą pomocą, jest super. 62 minus tam 4000, słuchajcie, 58 tysięcy z hakiem na czysto kaching. Myślę, że jest świetnie. Słuchajcie, gościem dzisiejszego odcinka był Schmalturm, pojazd absolutnie kolekcjonerski. Jeżeli zamierzacie grać tym pojazdem, no to uwierzcie mi, jest wiele, wiele lepszych maszyn, które sprawią Wam niebywałe doznania i przyjemności. Ten pojazd ma sprawić to, że będziemy tutaj cieszyli swoje oko właśnie tymi super ekranami. Słuchajcie, z Państwem już się żegnam i zapraszam na kolejne odcinki. Pa, pa!